Deszcz walił płatami na zewnątrz starego wiejskiego domu, bębniąc mocno o dach, jakby chciał mnie ostrzec. Stałam na ganku, przemoknięta do kości, zimno gryzło mnie w sukienkę, moją urodzinową sukienkę, moje 24 urodziny. Powinnam była odwrócić się w momencie, gdy zobaczyłam ramiona mojej matki skrzyżowane przez witrażowe okno, z jej oczami jak noże. Ale trzymałam się nadziei. Zawsze tak było. Tego rodzaju desperackiej, naiwnej nadziei, której wciąż pragną tylko córki od rodziców, którzy nigdy tak naprawdę ich nie widzieli. Mimo to zapukałam. Drzwi otworzyły się z ostrym skrzypnięciem i stanęli w nich mój ojciec, z kamienną twarzą w swojej osłabionej kamizelce i moja matka za nim, sztywna jak zawsze. Jej usta były tak zaciśnięte, że wyglądało na to, że uśmiech może spowodować pęknięcie jej twarzy. Masz tupet, żeby się tu pokazywać, mruknął mój ojciec. Żadnych życzeń urodzinowych. Żadnych uścisków. Tylko lód. Chciałam tylko wszystkich zobaczyć, powiedziałam drżącym, ale spokojnym głosem. Pomyślałam, że może moglibyśmy zjeść razem kolację, tak jak kiedyś. Nie romantyzuj tego, Evelyn, warknęła moja matka. Zdecydowałaś się porzucić swoje życie. Powiedzieliśmy ci, że jeśli wyjdziesz przez te drzwi ze swoimi żałosnymi marzeniami i starymi narzędziami dziadka, odejdziesz na dobre. Wciąż goni za tą fantazją Majsterkowicza, zaśmiał się sucho mój ojciec, naprawiając ludziom toalety i nazywając to celem. Przełknęłam ukłucie i wyprostowałam kręgosłup. Nie przyszedłem walczyć. To moje urodziny. A my się wstydzimy, splunął, podchodząc bliżej. Przynosisz wstyd tej rodzinie. Wtedy to się stało. Moment, który wrył się w najgłębsze zakamarki mojej pamięci. Matka wskazała na drzwi, jakbym była przybłędą. Wynoś się. Nie jesteś tu mile widziany. Nie płakałem. Nie błagałam. Stałam tam przez długą sekundę, zimna woda kapała z moich rękawów, moja dusza była ciężka, aż głęboki. Żwirowy głos przeciął napięcie. Więc może, powiedział z głębi korytarza, powinieneś poznać prawdę. Wszystkie oczy się odwróciły. Mój dziadek. Stał z laską w jednej ręce i drżącą teczką w drugiej. Jego srebrne włosy były nieuczesane, twarz pociągłą, ale płonącą ogniem, którego nie widziałem od lat. A kiedy podszedł do przodu, tak, podszedł, a nie utykał, cisza była ogłuszająca. Myślisz, że znasz wstyd? Powiedział głosem twardym jak żelazo. Ty też poznałbyś jego ciężar, gdyby cię przygniótł. Tato, to nie jest dobry moment, zaczęła mama. Nie, wtrącił się, podnosząc rękę.
To jest dokładnie ten czas. Ponieważ wychowałem Evelyn, kiedy ty byłeś zbyt zajęty uczestniczeniem w szubienicach koktajlowych i lunchach zarządu. Nauczyłem ją, co oznaczy prawdziwa praca. Patrzyłem, jak nosi nazwisko tej rodziny z większą godnością, niż którykolwiek z was kiedykolwiek zdobył. Podał mi teczkę. Otwórz ją, powiedział. Moje palce zadrżały, gdy ją otworzyłam. W środku były pożółkłe zdjęcia. Akt urodzenia z nieznanymi podpisami i list. Datowany na 2 dekady temu. Zaparło mi dech w piersiach. Serce waliło mi tak, jakby chciało uciec z klatki piersiowej. Nie jesteś ich wstydem, Evelyn, powiedział dziadek, a jego oczy złagodniały, gdy położył dłoń na moim ramieniu. Jesteś ich zbawieniem. Ale spędzili zbyt wiele czasu zakopani w ego, by to dostrzec. Prawda rozlała się po pokoju jak nagły ogień. Mój ojciec nie był moim biologicznym ojcem. I moja matka ukryła fakt, że zostałem adoptowany nie przed obcymi, ale przed własną siostrą. Jej starszej siostry. Mojej biologicznej matki, która zmarła nagle i której córka została po cichu przygarnięta przez parę desperacko pragnącą uchodzić za szlachetną w oczach społeczeństwa. Nie byłam tylko zapomnianym dzieckiem. Byłam tajemnicą. Sekretem, którego planowano się pozbyć, gdy tylko przestanę być użyteczna. I w tym momencie, gdy deszcz lunął mocniej, a dom wypełnił się westchnieniami i drżącą ciszą. Cały pokój się zmienił. Nie byłam już tą samą dziewczyną, która zapukała do drzwi. A oni nie byli nietykalnymi bogami, których kiedyś się obawiałam. Teczka drżała w moich dłoniach, już nie z zimna, ale z czegoś głębszego. Wściekłość, smutek, dezorientacja, mieszające się w ucisk w klatce piersiowej, który utrudniał mi oddychanie. Zamrugałam szybko, próbując przetworzyć to, co właśnie przeczytałam. Imię mojej prawdziwej matki. Jej pismo. Zdjęcie, na którym trzyma mnie na rękach. Ledwie kilkumiesięczna, uśmiechnięta, jakby słońce należało do niej. Spojrzałem w górę i cały pokój zamilkł. Po raz pierwszy mój ojciec nie miał z czego drwić. Moja matka wyglądała, jakby zobaczyła ducha. Trzymałeś ją w tajemnicy, zapytał ponownie dziadek, jego głos drżał z wściekłości. Powiedziałeś mi, że wychowasz ją jak własną. Zamiast tego zakopałeś jej przeszłość jak śmieci i napełniłeś jej głowę wstydem. Tato, to było dziesiątki lat temu, wyszeptała moja matka, zaciskając wokół siebie ramiona. Zrobiliśmy to, co uważaliśmy za najlepsze. Dla kogo? Warknął. Dla ciebie. Czy dla twojej nieskazitelnej reputacji? Ojciec w końcu wystąpił naprzód, kręcąc głową. Ta kobieta, jej matka, była lekkomyślna i nieodpowiedzialna. Pamiętasz, jak żyła?
Ciągle przeskakiwała między miastami, zakochując się w nieudacznych muzykach. Nie chcieliśmy, żeby Evelyn dorastała w takim chaosie. To znaczy, że nie chcieliście, żeby zrujnowała wasz nieskazitelny wizerunek, powiedział dziadek. Jego głos był teraz niski, śmiertelnie spokojny. Przyjąłeś ją, żeby móc ją kontrolować. A nie kochać. Moja klatka piersiowa się zacisnęła. Więc wszystko, za co mnie obwiniano, bycie inną, bycie upartą, nigdy nie pasującą, nie było spowodowane tym, że cię zawiodłam. To dlatego, że nie mogłeś mnie kształtować. Cisza mówiła wszystko. Cofnęłam się, przyciskając teczkę do piersi jak zbroję. Spojrzałam na ciebie. Szepnęłam. Spoglądając na matkę. Nawet kiedy obrażałeś moje ubrania. Moje sny. Nawet wtedy, gdy przewracałaś oczami za każdym razem, gdy naprawiałem coś rękami i nazywałaś mnie uczniem dozorcy. Wciąż chciałam twojej aprobaty. Zawsze byłeś niewdzięczny, mruknął mój ojciec. Zawsze wszystko kwestionowałeś. Nie, powiedziałem teraz głośniej. Zawsze udawało mi się przetrwać. Głos mi się załamał, ale nie dałam się złamać. Ta mała dziewczynka, którą wychowałeś jako rekwizyt, jako przypadek charytatywny, odeszła. Skończyłam błagać, żebyś mnie zobaczył. A jeśli o to chodzi. Dzisiaj po raz ostatni zapukałam do tych drzwi. Odwróciłem się w stronę schodów. Moje buty zostawiały mokre odciski na drewnianej podłodze. Zaczekaj. Dziadek powiedział łagodnie. Nie wyjdziesz sama. Odwróciłem się. Już zakładał płaszcz, lekko szamotał się z rękawami, ale odmówił pomocy. Myślisz, że po tym wszystkim zostanę pod tym dachem jeszcze jedną noc? Powinienem był odejść lata temu. Ale czekałem na ten moment. Na ciebie. Twarz mojej matki wykrzywiła się w niedowierzaniu. Zostawiłbyś dla niej dom własnej córki? Dziadek odwrócił się do niej. Oczy miał ciężkie od rozczarowania. Wychowałem Evelyn z większą miłością, niż ty kiedykolwiek pozwoliłaś mi okazać. Moje serce pękło na pół. Nie spodziewałam się tego, jego lojalności, jego ciepła. W mojej najczarniejszej godzinie wybrał mnie. Nie dlatego, że byłam ofiarą, ale dlatego, że w końcu byłam wolna. Chodź, powiedział, wskazując na drzwi. Sprawmy, by te urodziny były niezapomniane. I tak po prostu wyszliśmy na deszcz. Nie jako dwójka wyrzutków, ale jako rodzina. Przez chwilę jechaliśmy w ciszy. Jedynym dźwiękiem był deszcz na dachu i sporadyczne westchnienia dziadka. Nie pytał, czy nic mi nie jest. Wiedział lepiej. Zamiast tego sięgnął i włączył stary grzejnik w swojej zniszczonej ciężarówce. Wiesz, powiedział w końcu. Twoja mama, twoja prawdziwa mama.
Nie była idealna. Ale była miła. Dzika, tak. Ale miała w sobie światło, które przyciągało ludzi. Ty masz to samo światło, Evelyn. Więc dlaczego ją przede mną ukryli? Wyszeptałam. Dlaczego zachowywali się tak, jakbym miała się czego wstydzić? Chwycił mocniej wolę. Ponieważ ludzie nie lubią tego, czego nie mogą kontrolować. A ty? Jesteś córką swojej matki pod każdym dobrym względem. Wyjrzałam przez okno. Światła miasta mijały jak gasnące gwiazdy. Jaka ona była? Zapytałam. Uśmiechnął się delikatnie. Tańczyła boso w kuchni, naprawiała własny samochód, śpiewała kołysanki, nawet gdy nikt jej nie słuchał. Była odważna w świecie, który nienawidził odważnych kobiet. Zamknęłam oczy i trzymałam się tego obrazu. Wersję siebie, o której nigdy nie wiedziałam, że jest możliwa, aż do teraz. Wjechaliśmy do jego domku na obrzeżach miasta. Nic wyszukanego, ale pachniało sosnowym drewnem, ciepłem i wszystkim tym, czego brakowało mi w dzieciństwie. Na stole leżały dwa zapakowane pudełka. Czekałem cały dzień, żeby ci je dać, powiedział dziadek. Wiedziałeś, że przyjdę? Zapytałem. Wzruszył ramionami, chichocząc. Miałem przeczucie. Upór jest w rodzinie. Otwierałem je jeden po drugim. Pierwszym był zestaw starych narzędzi stolarskich. Wypolerowane. Odrestaurowane. Lśniące jak złoto. Należały do twojej mamy, powiedział. Chciała, żebyś kiedyś je miał. Drugie pudełko zawierało coś jeszcze bardziej szokującego. Gruby, oprawiony w skórę notatnik. Niebieski atrament nabazgrany na każdej stronie. Jej dziennik. Przejechałem palcami po okładce. Myślę, powiedział łagodnie dziadek, że nadszedł czas, byś przypomniała sobie, kim jesteś. I po raz pierwszy od lat to zrobiłam. Tej nocy nie spałam. Nie dlatego, że nie mogłem, ale dlatego, że nie chciałem. Siedziałam na podłodze w gabinecie dziadka, skulona pod wełnianym kocem. A dziennik spoczywał na moich kolanach niczym bicie serca z przeszłości. Na każdej stronie czułam jej głos, jakbym słyszała jej śmiech między wierszami. Pisała o mnie, o tym, jak nazwała mnie Evelyn, ponieważ oznaczało to życie. Jak bardzo się bała, ale jak bardzo chciała, żebym dorastała wolna. Odważna. Niezłomna. Jeśli kiedykolwiek to przeczyta, brzmiała jedna ze stron, chcę, żeby wiedziała, że nigdy nie była pomyłką. Była moim początkiem. Moim powodem. Przytuliłam książkę do piersi i pozwoliłam łzom swobodnie płynąć. Nie ze smutku, ale z dziwnego, nieznanego ciepła, które owinęło się wokół mojej duszy jak wspomnienie, za którym nie wiedziałam, że tęsknię. Na tych stronach zobaczyłam kobietę, którą miałam być. Nie pomyłkę. Nie ciężar. Nie wstyd. Ale dziedzictwo. Następnego ranka światło słoneczne wpadało przez okna, malując ściany na złoto. Dziadek był już w kuchni, smażył jajka, nucąc pod nosem starą melodię. Podał mi kubek z kawą.
Zanim zdążyłem powiedzieć choć słowo. Przeczytałaś, Ceo? Zapytał z uśmiechem na ustach. Przytaknąłem, chwytając kubek. Kochała mnie. Naprawdę mnie kochała. Oparł się o ladę, oczy miał wilgotne, ale dumne. Kochała. I ty masz ten sam ogień. Zapomniałeś tylko, jak pozwolić mu płonąć. Spojrzałem w dół na swoje dłonie, szorstkie od pracy, budowania, naprawiania, tworzenia. Chcę coś z tym wszystkim zrobić, powiedziałem cicho. Nie tylko przetrwać. Już nie. Chcę coś zbudować. Coś dobrego. Dla niej. Dla mnie. Dziadek uśmiechnął się. W takim razie zacznijmy od dzisiaj. W ciągu następnych kilku tygodni coś się we mnie zmieniło. Znowu zacząłem pracować z dziadkiem w jego starym warsztacie. W tym samym warsztacie, w którym jako dziecko zamiatałem podłogi, gdzie nauczyłem się wymieniać gaźnik, zanim jeszcze miałem prawo jazdy. Ale teraz nie tylko naprawiałem nieszczelne rury czy zmieniałem opony. Szkicowałem plany. Rysowałem plany. Projektowałem coś większego. Przelewałam każdą uncję bólu, siły i prawdy w wizję. Przestrzeń społeczna, w której młode kobiety mogłyby uczyć się rzemiosła. Ciesielstwa. Mechaniki. Hydrauliki. Spawalnictwa. Rzeczywiste. Namacalne umiejętności. Dla każdej dziewczyny, której powiedziano, że jest niewystarczająca. Dla każdej córki, której marzenia były umniejszane i grzebane w rodzinnym wstydzie. Nazwałem to warsztatami życia. Dziadek wspierał mnie przez cały czas. Zastawił nawet swoją ciężarówkę, aby pomóc mi zdobyć narzędzia i materiały. A inni poszli w jego ślady. Emerytowany nauczyciel z sąsiedztwa zaoferował się uczyć matematyki. Spawacz, który pracował z moją mamą, pojawił się pewnego popołudnia z trzema pudłami złomu i powiedział: słyszałem o tym, co robisz. Wchodzę w to. Nie było łatwo. Pracowaliśmy do późnych godzin nocnych. Naprawialiśmy rzeczy przy świecach. Gdy zabrakło prądu. Jedliśmy dużo kanapek z masłem orzechowym. Ale to było prawdziwe. To było moje. I działało. Aż pewnego ranka znów ich zobaczyłem. Moich rodziców. Byłem na zewnątrz, układałem cegły rękami, kiedy podjechał ich samochód. Elegancki. Srebrny. Zbyt czysty jak na tę zakurzoną drogę. Wyszli, jakby wchodzili do sądu. Sztywni. Wyćwiczeni. Strzeżeni. Nie wzdrygnąłem się. Nie wstałem. Po prostu układałam cegły. Ewelyn, powiedziała moja matka ze skrzyżowanymi ramionami. Słyszeliśmy o tym twoim projekcie. Ojciec odchrząknął.
Powiedziano nam, że używasz nazwiska rodowego w rejestrze miejskim. Evelyn Lanford Foundation for Women in Trades. Czy to prawda? Spojrzałam w górę, powoli i spokojnie. Tak. W końcu to moje legalne nazwisko. To nazwisko coś znaczy w tym mieście, warknął. Znaczy, powiedziałam, ocierając pot z czoła. A ja nadaję mu nowe znaczenie. Obaj wpatrywali się we mnie. Jakbym właśnie ich spoliczkowała. Nie do tego cię wychowaliśmy, powiedziała moja matka drżącym głosem. Wiążesz się z mechanikami, a i pracownikami fizycznymi. A jednak tu jestem. Odpowiedziałem. Buduję coś, co faktycznie pomaga ludziom. Stali w milczeniu. Nie wiedzieli, co powiedzieć. Pozwoliłem, by cisza przeciągnęła się, aż stała się niewygodna. Wtedy wstałem, otrzepałem dżinsy i podszedłem do nich. Mieliście córkę, która nosiłaby wasze nazwisko z dumą, ale byliście zbyt zajęci wstydzeniem się tego, co uczyniło ją silną. Odsunąłem się. Nie musisz tego wspierać. Musisz tylko zejść z drogi. Gdy odwrócili się, by odejść, dziadek podszedł za mną i położył mi rękę na ramieniu. Myślisz, że kiedykolwiek to zobaczą? Zapytałam. Uśmiechnął się delikatnie. Może. Ale do tego czasu to nie będzie miało znaczenia. Skończyłam z życiem dla ich aprobaty. Miałem teraz własne światło. I było ono coraz jaśniejsze. Moment, w którym wszystko się zmieniło. Nie przyszedł wraz z trąbami czy owacją na stojąco. Nadszedł wraz z pękniętym oknem, upartym generatorem i małą dziewczynką o imieniu Lily, która patrzyła, jak widzę jej złamaną nogę krzesła, jakby to była magia. Miała 8 lat, była niezdarna i cicha. Jej mama pracowała na 3 etatach i wciąż nie było jej stać na odpowiednią opiekę nad dziećmi, więc Lily towarzyszyła nam i siedziała w kącie, gdy pracowaliśmy. Pewnego dnia szarpnęła mnie za rękaw. Panią Evelyn, szepnęła, czy dziewczynki też coś naprawiają? Uklękłam przed nią, podałam jej klucz i powiedziałam, że dziewczynki naprawiają wszystko. Uśmiechnęła się szczerbatym uśmiechem, który wyrzucił ze mnie powietrze. W tym samym tygodniu Lily pomogła nam przemalować frontowy znak warsztatu życia swoim krzywym pismem. I to zdjęcie, uśmiechnięta Lily w kombinezonie popłamionym farbą. W jakiś sposób trafiło na biurko lokalnego dziennikarza. Historia trafiła najpierw do lokalnej gazety. Była odrzucona córka zbudowała centrum umiejętności dla zapomnianych dziewcząt. Nagłówek zabolał, ale prawda zabrzmiała głośniej. Do końca miesiąca artykuł stał się wirusowy, udostępniany przez influencerów, podchwycony przez miejskie blogi, a nawet wspomniany w porannym talk show. Ale nikt z nich nie widział, ile rąk potrzeba było za kulisami. Dziadek zostający do późna, by sprawdzić linie energetyczne. Starszy spawacz uczący nastolatki, jak iskrzyć stal drżącymi rękami. Dzieci zamiatające trociny po każdych zajęciach, jakby to był złoty pył. Pewnego ranka na parking podjechał elegancki czarny SUV.
Wysiadła z niego kobieta po 50, w perłach, wyprasowanej marynarce, ze spokojem w oczach. Czy ty jesteś Evelyn Lanford? Zapytała spokojnym, ale zaciekawionym głosem. Jestem, uśmiechnęła się słabo. Nazywam się Nadine Velez. Należę do prywatnej fundacji, która finansuje ważne inicjatywy. Mogę wejść? Oprowadziłem ją po całym obiekcie, nic dopracowanego, nic zainscenizowanego. Tylko prawdziwi ludzie, prawdziwy pot i kredowy kalendarz wypełniony imionami i nadzieją. Pod koniec oprowadzania zwróciła się do mnie i powiedziała, że to jest to, co świat powinien finansować. W ciągu kilku tygodni otrzymaliśmy dotacje, sprzęt, nowy dach, prąd, który nie wyłączał się, gdy toster był włączony. Ale bardziej niż to uznanie, Rada Miasta przyznała warsztatowi życia cytat wpływu na społeczność. Wystąpiliśmy w telewizyjnym odcinku, który wyemitowano tuż przed wieczornymi wiadomościami. Nigdy nie zapomnę momentu, gdy kamera przesunęła się po pokoju, na dumną twarz dziadka, a reporter zapytał mnie, co skłoniło mnie do rozpoczęcia tego wszystkiego. Nie mrugnąłem. Zostałem wyrzucony z własnego domu w dniu moich urodzin. Powiedziano mi, że przynoszę wstyd. Ale prawda jest taka, że wstyd nie bierze się z tego, od czego się zaczyna. Pochodzi z zapomnienia. Kim się jest? A ja nigdy nie zapomniałem. Tej nocy, gdy siedziałem na ganku obok dziadka, podjechał znajomy samochód. Moi rodzice wyszli powoli, jakby ziemia pod nimi się przesunęła i nie wiedzieli już, gdzie jest ich miejsce. Ojciec odchrząknął. Widzieliśmy wiadomości. Nie poruszyłem się. Domyśliłem się, że ty. Moja matka wyglądała bardziej krucho niż kiedykolwiek. Twoje imię jest teraz wszędzie. Nie zrobiłam tego dla imienia, powiedziałam cicho. Zrobiłam to dla dziewczyn, które go nie dostały. Cisza. Potem dziadek wstał, podszedł do nich i włożył im w ręce oryginalny folder, ten z tamtej nocy. Przeczytaj to, powiedział. Każde słowo. Tyle jesteście jej winni. Stali w świetle werandy, przerzucając strony, których unikali przez dziesięciolecia. Nie przyglądałem się. Nie musiałem. W końcu odezwał się mój ojciec. Nie ze złością. Nie z dumą. Z żalem. Przepraszam. Było cicho. Nie. Na wpół uformowane. Ale było prawdziwe. Powoli skinęłam głową. Nie jestem dziewczyną, która przyszła do twoich drzwi tamtej nocy. Teraz jestem silniejsza. I wybaczam ci, ale nie potrzebuję już twojej aprobaty. W oczach mojej matki pojawiły się łzy. Zrobiła krok do przodu, sięgnęła do torby i wręczyła mi coś. Zdjęcie. Moja biologiczna matka. Młodsza. Szczęśliwsza. Trzymająca mnie w ramionach na plaży. Nie pamiętałem. Zatrzymaliśmy to, powiedziała. Przez te wszystkie lata. Nie wiedzieliśmy dlaczego. Delikatnie wziąłem zdjęcie. I po raz pierwszy zobaczyłem w nich ludzi. Ułomnych. Niedoskonałych.
Zagubionych na swój własny sposób. Nie zaprosiłem ich do środka. Jeszcze nie. Ale też ich nie odrzuciłem. Ponieważ rozwój nie polegał na zemście. Chodziło o to, by wiedzieć, kiedy otworzyć drzwi. Nawet jeśli nigdy się przez nie nie przeszło. Mijały tygodnie. Warsztaty kwitły. Śmiech, żwir, trociny i drugie szanse wypełniały powietrze. Pewnego ranka zadzwonił do mnie prawnik. Zapytał, czy ty jesteś Evelyn Lanford? Próbuję się z tobą skontaktować od tygodni. Twoja biologiczna matka zostawiła spadek. Nigdy go nie odebrała. Moje serce stanęło. Powiernictwo. Kontynuował, odłożyła na bok kawałek ziemi w twoim imieniu. Z notatką. Daj jej korzenie. Będzie wiedziała, co zbudować. Pojechałem tamtego popołudnia. Otwarte, zarośnięte pole z dzikimi kwiatami i rozpadającą się szopą. Ale dla mnie była to święta ziemia. Tej nocy podjęłam decyzję. Kilka miesięcy później otworzyliśmy Lily Center, nazwany na cześć małej dziewczynki, która przypomniała mi, co to znaczy być widzianym. Drugi oddział warsztatów życia. Większy. Jaśniejszy. Zbudowany na ziemi, którą zostawiła mi mama. Ceremonia otwarcia przyciągnęła ogromny tłum, w tym Lily i jej mamę, władze miasta i moich rodziców. Stali z tyłu. Cicho. Obserwowali. Podszedłem do mikrofonu, serce mi waliło. Odrzucili mnie ludzie, którzy powinni mnie chronić, ale wychowała mnie dobroć. Przez prawdę. A dziś stoję tutaj. Ponieważ postanowiłam nie dać się złamać. Wtedy spojrzałem na dziadka. Był rozpromieniony. Ze łzami w oczach. Tu nie chodzi o zemstę, powiedziałem. Tu chodzi o dziedzictwo. A gdy tłum klaskał, przyłapałem moich rodziców na klaskaniu. Nie z dumy, ale z szacunku. W końcu mnie dostrzegli. Nie jako wstyd, ale jako światło, którego nigdy nie wiedzieli, że potrzebują.